Wiem, proszę cię bardzo, pierwszy i drugi taki pecik, pozdro. Wylej dzika do szklanki, nie no, zostaw tego dzika. A ten słoneczny ziomek to nie. Uuu, dzięki serdeczny, Oliwier, serducho, piona, łokieto, dzięki za Hipo Mego Melona. Hipo Mego Melon to jest od dzisiaj. Ej, no co ty mówisz? Co? Jo pierdziele, a faktycznie, no legit, no faktycznie to jest teraz, no widzę, widzę. Faktycznie jest teraz, to on ma farta. Dzięki, chłopie, za Hipo Mega Melon. Chłopie, to jest takie drogie, a ty takie rzeczy mi dajesz? Dzięki serdecznie. I dobra, wy jesteście bogaci, kurde. Jesteście turbo bogole. Jaka sigma, dzięki. Tak jak tamten banana, to teraz ten sigma jest totalny. Co za sigmy? No totalne, co nie? Otwórz drop, oddaj. Od 100 milionów, żeby było szczęście? Dawaj, spróbujmy. Od 100 milionów. Raz, dwa, trzy, cztery. Od 100 milionów chłop każe oddawać. Spazi, podaj swój nick. Ty, ale tak realnie? No to faktycznie, teraz pety powyżej, nie wiem jak wy, ale no ci, co zaczynają, to może nie, ale ci, co już trochę dłużej grają, to te pety powyżej 100 milionów jeszcze mają jakiś sens, ale poniżej to już w ogóle sensu nie mają. Pa ile ja mam tych poniżej 100 milionów? <laughs> Mi się nawet na trading z nimi za gama nie chce wchodzić. Czy będą dorsy? Od jutra pomyślę, jak to jest, ale ogólnie to będzie tak, że będę trochę nie wiem, no. Muszę jutro sobie pomyśleć, jak to z tym zrobić. Dobra, Miłosz. Muszę przemyśleć, jak to zrobić, panie kolego. Mam 1000 adopted giftów dla ciebie. Skąd ty tyle giftów masz, chłopie? Dobra, ty trzymaj, tak jak było mówione. To. Teraz BMW. <laughs> Jakiego BMW? Dobra, masz jednego lepszego.